To jest wielki powrót Putina na salony jednak, bo był przez od momentu zaatakowania Ukrainy.
Czyli jedno... Ja mógłbym powiedzieć, że z naszej perspektywy polskiej to jest błąd. Perspektywa amerykańska może być trochę inna. To jest naszą rolą, naszą rolą w najbliższym czasie, dosłownie dniach i tygodniach, jest przypominać fakty, docierać do samego prezydenta e, Trumpa. Liczę na to, że prezydent Nawrocki tu odegra dużą rolę, przede wszystkim w kwestii obecności wojska amerykańskiego w Polsce, po drugie w kwestii elementarnego realizmu w sprawach Rosji. Prezydent Trump mówi różne rzeczy, też nie jest ekspertem od wszystkiego, to nie jest okej. Nie, nie pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, który próbuje e, znaleźć jakieś rozwiązanie, bo uważa, że dogada się z Rosją. Być może musi do końca zrozumieć i przejść ten test, że to się nie da. Ale nasze, nasze posłannictwo, nasze powołanie <laughs> jest przypominać. Ktoś mówi Rosja niezwyciężona, my mówimy, a to jest właśnie piętnasty, tu cię mamy, to jest właśnie piętnastego sierpnia, to jest właśnie rocznica Bitwy Warszawskiej, to jest właśnie przykład, gdzie Polska wspierana przez Ukrainę, przez Francję, przez Węgry, przez Stany Zjednoczone, które wspierały nas ogromną pożyczką, wygrała. Można? Można.